Witajcie kochani. Drugi dzień bitwy Krwawej Jatki. 4 gwiazdki bez fioletowych. O, obrona mocno się podciągnęła, ale dużo nas losują. Zobaczcie, w 2 dni ile mam tutaj napaści. No dobra, to teraz my napadnijmy. I mam nadzieję, że będzie dużo lepiej niż wczoraj. Dobra, tutaj co? Jedziemy niebiesko, myślę czerwonymi, nie? Niebiesko-czerwonymi. <laughs> Dobra, spróbujemy tak. <laughs> Dobra, tu mamy 4 niebieskie i 3 czerwone. Pięknie. I od razu 3 niebieskie. I dziękujemy Gormekowi już za grę. Kolejne niebieskie. Polecimy lewą stronę, bo tam jest i Luxiu i mamy niebieskie klocki. Spróbujemy tak, i tak, i tak, i tak. Oczywiście zabrakło. Zdjął nam efekt. Tutaj Scarlett, natomiast wykończę tą Luxiu, bo ostatnio mam z nią przykre doświadczenia. Niebieskie w pustkę, Sonia. O, spróbujemy kolena wyautować. Udało się. I tu mamy niebieskie pod Sonią. Walnie nas. Zobaczymy kogo. Dobra, ciach, ciach, czerwone. Zahaczymy troszeczkę. Puścimy smoka. To powinno nam... A nie, nie odpaliło. No trudno. Ale to myślę, że odpali. Ciach. No dobra. No tego w stanie nie jestem przeczytać niku. Nawet nie staram się stwierdzić, jaki to język. Chociaż chyba japoński. Dobra. Tutaj tak, Kaszek. I myślę, że zostawię tą ekipę, wiecie, ponieważ jest dwóch czerwonych, chociaż jest Kieł też w sumie leczący. A to wiecie co, weźmiemy Gormeka. Jednak mocno na tanka się nakierujmy, zobaczymy. Oczywiście tam, gdzie tank, to nie ma czerwonych. Zrzućmy sobie troszeczkę klocków. Dobra, teraz weszło trochę czerwonych.
No, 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 no. Dobra. Teraz tak, pozbądźmy się tego Wilbura i tego jego głupokawatego efektu. Oczywiście zabrakło ciut, ciut, ciut. Ale na szczęście Scarlett wali kilku. Dobra. Ponurak też już powinien się zawijać. No, ale jeszcze nas huknął, widzicie. Chamstwo w państwie normalnie. Dobra, walniemy tego smoka. To nam odpali Sonię. Myślę, że spróbujemy Wukonga tutaj pomalutku wykończyć, bo jego efekt będzie dużo gorszy niż efekt, który da kieł. Zobaczcie, ciach. Chociaż na kontrataku chłopaki się mogą przejechać srogo. No dobra, klocki się trochę złożyły ładnie. Sonia, obniżony def, także Maria pokonana. Na razie idzie, idzie. Znowu czerwoni. No to tym razem wrócimy do Ponuraka. A czerwonych zostawię. Może się to zemści, ale zobaczymy. Czerwony w środku. Zielony jest diamencik, ale nie wykorzystam. Próbuję odpalić naszych chłopaków i dziewczyny, a w zasadzie dziewczyny i chłopaków, bo dziewczyn mamy więcej w składzie. Dobra, leczenie nie działa oczywiście, więc polecimy tak. I wiecie co, tą Luxiu, bo jednak to zabieranie many to jest ciężka sprawa. Dobra. Puścimy tego smoka, to nam... A, mogłem na dole niebieskie złożyć, kurczę. No trudno. Nie zauważyłem, teraz się złożyły. I wiecie co, Gormeka będę chciał załatwić. To obniżenie defa może się źle skończyć dla nas. Znaczy on i tak odpali, bo to nie ma na to siły. Dobra, kontratak wszedł. Niebieskie troszeczkę tu. Dobra, nie chcę w nich bić, chociaż Melendor odpala. Ale tu sobie pogramy na boku. Póki możemy, a już nie możemy. Więc może fioletowe delikatnie. Dobra, weszły czerwone. To odpali nasze dziewczyny, ale niestety odpaliły tą Sonię. I pożegnaliśmy się z naszą Sonią.
Dobra, włączymy kontratak. Sonia się powinna nadziewać na kontrataki plus spalenie. Dobra. No i teraz tylko kwestia załatwić Melendora. Na razie ma dwie tury do uderzenia, także spokojnie możemy sobie grać. Jak mu zostanie jedna, wtedy włączymy Borila. A może nie będzie takiej konieczności. A mogłem tych niebieskich nie zrzucać. Dobra, jedna tura. Wrzucamy kontratak, ale nie był potrzebny nawet. Dobra. O, zaczęło się. Żółto. Czyli wypadałoby wziąć czerwono-zieloną ekipę. Wiecie co? Weźmiemy tak. Tak. A, coś mi się tu poprzełączało, dobra. Jedną Kadilen. Kelly. Mówię Kadilen. Kelly. Dwie Kelly weźmiemy, to są dwie szybkie many. I z zielonych weźmiemy Kamrata i Kademona. I taką ekipą spróbujemy ich tutaj szturchnąć. Zielone obniżenie defa. Czerwoni bardziej atakujący. Dobra. Obniżenie ataku. Zielone. Dobra, weszły w kombie i wiecie co? Puszczę czerwone w Jasia. Znowu czerwone. Mam nadzieję, że Małgosia nie odpali. I teraz już trudno walę zielony diament w nadziei, że nie przeżyje tego. No przeżyła niestety, ale na szczęście odpaliła najgorzej jak tylko mogła. Ciach, ciach i czerwone. Dobra, drugiego się pozbyliśmy. Chao jest tutaj groźniejszy w tej chwili od Wukonga pod tym względem, że jest jedynym atakującym tak naprawdę. Teraz walniemy Wukongowi. No i może Chao się spali. A jak nie, to mamy o. Cyk, nie spalił się, to za karę taka Kelly, jak to się czyta?
Kelile. Kelile. Dobra, tu niebieski na tanku i dwóch czerwonych, także w sumie zielono-czerwona ekipa też. Nie, zielono-niebieska, przepraszam. Więc zrobimy tak, zrobimy tak. Powiem, że podwajamy ten efekt. Franki jeszcze nie jest gotowy. I tu też podwoimy. No nie ma za bardzo z kogo wybrać. Wolę jednak wziąć takich bardziej atakujących, bo ci obszarowi z tych, co mam, no to nie są za dobrzy. Dobra. Mamy zielone Wukonga i niebieskie Wukonga. Teraz w sumie nic nie mamy. Puścimy niebieskie tak i mamy jeszcze niebieskie na dole. Wukong odpala, to nie jest dobry, dobry znak, ale Sonia go wyzeruje. A, mogłem poczekać z tą Sonią, kurczę. No dobra, już trudno. Teraz to już jest po ptakach. Tak, dałem ciała z tym. Dobra, włączymy własny kontratak i na razie przeczekamy może tego Borila. Chociaż chyba nie damy rady. Dobra, poświęcimy chyba dwie tury. Atakują tam z lewej. Zrobimy tak i tak. No, nie wiem, czy sam się nie pokonałem w tej rozgrywce. Tak mi tu coś pachnie, że tym wykorzystaniem zbyt wczesnym po prostu się pokonałem. Tak jest. Dobra, zdejmiemy jeszcze Borila i... Tak, mój błąd, mój błąd. I trzecia porażka, to biorę to na klatę. No dobra, najważniejsza informacja to, że zapraszamy na trzeci dzień bitew i miejmy nadzieję, że pójdzie znacznie lepiej niż dzisiaj, czyli bez porażki, bo jak nie, to będzie nasz ostatni dzień. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Mam nadzieję już jutro. Trzymajcie się, hej, hej, hej.